To nie tylko praca. To przyjemność. To nie stromy podjazd. To rozgrzewka. To niezawodność. To ciężka praca. I tak wygląda prawdziwe czterysta koni. To żadne obciążenie. To nie jest nocna zmiana. To entuzjazm. Tu wszystko ma swoje miejsce. Oprócz wątpliwości. To nie koniec. To dopiero początek. Gotowy? Nowy Axion dziewięćset.